Psalm 12 Wierność Boga Ratuj, Panie, bo nie ma już pobożnych, bo zanikła wierność wśród ludzi. Jedni o drugich mówią złe rzeczy, podstępnymi ustami i fałszywym sercem knują zdradę. Niech Pan, wytępi wszystkie podstępne usta i język bluźniący z uchwale. Tych, którzy mówią naszą siłą jest język, a usta z Kto będzie nam rozkazywał? Ze względu na ucisk biednych i jęk nędzarzy, mówi Pan, teraz zacznę działać. Przyniosę wybawienie wzgardzonemu słowa Pana to słowa czyste, srebro oczyszczone w ziemnym tyglu, siedmiokrotnie przytopione, Panie, Ty ich zachowasz i nas ustrzeżesz na wieki od tego pokolenia, choć wszędzie krążą bezbożni. I wzmaga się nieprawość wśród ludzi.